Znasz ten moment, kiedy w firmie ktoś rzuca hasło: a może zrobimy to AI-em? Wszyscy kiwają głowami, ktoś dopisuje wdrożenie AI do roadmapy, po czym przez pół roku nic się nie dzieje. Aż w końcu powstaje chatbot, który nie potrafi dodać 2 plus 6. Opowiem Ci o procesie, który przechodzi dziś wiele firm. Zaczniemy od tego, jak zwalidować, czy asystent AI przyniesie nam wartość. Przejdziemy przez pierwsze testy tego narzędzia, a na końcu będziemy weryfikować, czy rozwiązanie faktycznie nam pomaga. Pokażę Ci, jak podejść do tego mądrze, sprawdzić sens, szybko przetestować i zmierzyć efekty. Teoria teorią, ale nic tak nie uczy jak cudze błędy. Dlatego zgromadziłam też pokaźną pulę case'ów z asystentem AI w roli głównej, z których warto wyciągnąć dla siebie lekcje. Ale na to poczekaj do końca. Zanim wejdziemy w szczegóły, jedna ważna rzecz. O jakim AI my tu w ogóle mówimy? Bo dziś AI to już nie tylko skrót, tylko całe zjawisko kulturowe. Ludzie używają tego słowa na wszystko, czasem ze zrozumieniem, czasem ironicznie. Uporządkujmy więc temat bez technicznego slangu. Po pierwsze, AI jako dodatek do narzędzi, czyli coś, co działa w środku aplikacji. Na przykład Copilot w Microsoft 365. Podpowiada, generuje, streszcza bez wychodzenia z Worda czy Excela. Notion AI podsumowuje dokumenty, pomaga pisać, przeszukuje bazę wiedzy. Niestety pełny dostęp do Agenda jest tu dopiero od subskrypcji na poziomie biznes. Figma AI, tak zwane Actions, nazywa nienazwane warstwy. Kocham te funkcje i chociaż staram się pilnować porządku w warstwach, to przeoczenia się zdarzają. Generuje też asety graficzne. Przygotowuje draft funkcjonalności na podstawie opisu. Wszystkie te dodatki są pomocne wewnątrz programów, ale nie wyjdą poza nie. Po drugie, AI jako agent. Agent nie tylko odpowiada, ale też uruchamia procesy, przeklikuje się przez systemy, integruje dane z kilku źródeł i, co ważne, sam podejmuje kolejne kroki. Realizuje złożone cele poprzez samodzielne rozbijanie go na mniejsze zadania i wykonywanie ich w elastycznej, powtarzalnej pętli działania. Nie mówimy mu, jak coś ma być zrobione, tylko co ma być zrobione. Po trzecie, nasz dzisiejszy bohater, asystent AI, czyli nie ten, który działa samodzielnie w tle, tylko ten, który czeka na polecenie i wykonuje je zgodnie ze wskazówkami. Odpowiada na pytania klientów zgodnie ze znajomością kontekstu firmy, generuje dokumenty, klasyfikuje zgłoszenia, podpowiada rozwiązania i produkty. Asystent AI to LLM plus rola plus baza wiedzy i narzędzia.
I tu klucz. Asystent AI zna Twoją firmę od środka, bo może działać na jej wewnętrznych danych, dokumentach, procesach. Nie bazuje na ogólnej wiedzy świata. Zna Twoje realia, Twoje produkty, Twoje procedury i Twoich klientów. To nie jest AI, które wie wszystko o wszystkim. To jest AI, które zna konkretnie Twój świat i potrafi w nim pomóc. I to właśnie takiego asystenta bierzemy dzisiaj pod lupę. Kto już korzysta z asystentów AI? Według danych z Eurostatu z technologii AI w 2024 roku w Unii Europejskiej korzystało około 13% wszystkich przedsiębiorstw i około 41% dużych przedsiębiorstw. Jak widać, to nie jest już temat dla pionierów i myślę, że możemy wykorzystanie AI śmiało nazywać standardem. Jakie mogą być realne korzyści? Przedsiębiorstwa wdrażające sztuczną inteligencję do automatyzacji procesów mogą odnotować wzrost produktywności. Firmy wykorzystujące sztuczną inteligencję do interakcji z klientami mogą liczyć na wzrost wskaźnika utrzymania klientów. Zastosowanie AI poprawia prognozowanie i trafność decyzji oraz przynosi lepsze doświadczenia klienta i wzrost konwersji. Ale pamiętaj, sukces nie jest gwarantowany. Tam, gdzie AI się nie sprawdziło, efekty były kosztowne, więc warto pamiętać, że wszystkie dobre statystyki mają też drugą stronę, czyli resztę procent, która wypełnia przestrzeń do setki. Tam są ci, którym AI nic nie przyspieszyło, nic nie usprawniło i ograbiło z pieniędzy. Pomogę Ci rozszyfrować, co decyduje o tym, czy asystent AI zadziała jak złoto, czy tylko wyciągnie od Ciebie ostatnie zaskórniaki. Nie miałeś kiedyś pokusy, żeby poświęcić część budżetu na wdrożenie jakiejś formy AI w swoim produkcie i po prostu zobaczyć, co się stanie? Z nadzieją, przecież to inteligentne, samo ogarnie. Nie ogarnie. To nie jest gotowy do pracy senior, który od pierwszego dnia wykręca rekordowe wyniki. To raczej pies pasterski.
Shepherd's dog? You're talking to me?
Może pracować mądrze i bardzo ci pomóc, ale tylko jeśli pokażesz mu, w którym kierunku zaganiać. Żeby wiedzieć, czego chcemy od naszego asystenta AI, musimy zacząć od ludzi, od użytkowników, od tych wszystkich miejsc, w których się frustrują, marnują czas, zadają to samo pytanie po raz siódmy i wciąż nie dostają na nie odpowiedzi. Zamiast projektować w próżni, zacznij od obserwacji. Gdzie mają największy problem? Co zajmuje im najwięcej czasu? W których momentach mają ochotę rzucić laptopem lub telefonem? To są pierwsze punkty kontrolne. Zresztą bardzo podobne jak przy każdej innej funkcjonalności czy produkcie, który chcemy wypuścić. I teraz ważna rzecz. To wcale nie musi trwać długo. Nie trzeba robić wielkiego badania, które trwa miesiącami, z tablicami Miro, którymi można by wykleić ściany dużej hali sportowej, analizami, raportami, które przeczyta tylko zespół UX.
Często lepiej jest zrobić mały, zwinny krok. Przeprowadzić szybką analizę z klientami, do których maila już mamy, albo spędzić kilka godzin z pracownikami firmy, aby poznać ich pracę i punkty styku z klientem. Można ustawić fake door test, czyli entry point na stronie, aby sprawdzić zainteresowanie lub przygotować prototyp małego wycinka funkcji i wrzucić go na brutalną arenę rzeczywistości, patrząc, co się wydarzy. Możesz też zrobić coś jeszcze prostszego. Przetestować rozmowę z AI, zanim cokolwiek zbudujesz. Tradycyjnie robi się to metodą Wizard of Oz. Użytkownik myśli, że rozmawia z asystentem AI, ale w rzeczywistości po drugiej stronie siedzi człowiek, który odgrywa rolę bota. Dzięki temu można zobaczyć, jak użytkownicy formułują swoje pytania, jakich słów używają i czy zaprojektowane ścieżki rozmowy prowadzą ich do celu. Ja proponuję podejście hybrydowe, w którym zamiast człowieka wykorzystuje się ogólny model językowy. W tradycyjnej wersji tego badania, gdzie człowiek udaje naszego bota, możemy precyzyjnie zaprojektować ton wypowiedzi. Na przykład możemy być bardzo mili, albo bardzo konkretni, albo na przykład używać mało znanych branżowych haseł i sprawdzać, jak reaguje na to użytkownik. W hybrydowej wersji Wizard of Oz nie mamy aż takiej kontroli, ale to podejście pozwala nam przeprowadzić test szybciej i przygotować go w pewnym stopniu na przeprowadzenie rozmowy w zaprojektowanym tonie, zanim włożymy pracę w docelowy model. Dzięki przeprowadzeniu takiego badania widzimy, jakimi słowami ludzie naturalnie opisują swoje potrzeby i problemy. Czy zaprojektowane przez nas ścieżki rozmowy rzeczywiście pojawiają się w praktyce? I jakie pytania lub zachowania użytkowników wymagają dalszego dopracowywania modelu. U nas w CZG zwinne podejście, w którym szybko wystawiamy produkt na pożarcie użytkownikom, sprawdza się najlepiej. Zamiast oglądać z każdej strony prototypy przez wiele tygodni, wolimy je komuś pokazać i sprawdzić, czy się same obronią. Potem projektujemy asystenta do realnych frustracji. Nie ingerujemy tam, gdzie wszystko działa, ale tam, gdzie klient już trzeci raz dzwoni na infolinię, a ta wciąż automatycznie go rozłącza, albo tam, gdzie użytkownik nie dostał wygenerowanej etykiety zwrotu. Właśnie w takich miejscach asystent AI może uratować sytuację. Nie jako efektowna nowinka, tylko jako ratunek przed złym doświadczeniem. Kiedy już wiesz, z czym użytkownicy się męczą, czas na kolejny krok. Zdefiniuj, co konkretnie chcesz poprawić i dlaczego właśnie to. To moment, żeby postawić hipotezy. Na przykład, jeśli wdrożymy asystenta AI do produktu, to dany proces stanie się łatwiejszy, szybszy, mniej frustrujący. Albo jeśli użytkownik nie będzie musiał robić danej czynności ręcznie, to my oszczędzamy czas i odciążymy zespół obsługi klienta.
Ważne, aby każdy problem, którym się zajmujesz, miał przełożenie na realny cel biznesowy, bo inaczej ryzykujesz, że poprawisz coś, co nikogo nie obchodzi i żadnej wartości nie przyniesie. Dlatego połącz trzy rzeczy. Problem użytkownika, cel biznesowy, na czym ci zależy, większa konwersja w danym segmencie, mniej zgłoszeń na infolinii i miernik. Jak sprawdzisz, czy zadziałało? To może być na przykład konwersja w danym segmencie albo liczba połączeń na infolinie. I tu ważna wskazówka: zacznij mierzyć te rzeczy teraz, żeby mieć do czego porównywać dane, które pojawiają się po wprowadzeniu zmian. Jeśli walidacja nie przyniosła pozytywnego wyniku, to nie porażka, tylko ratunek przed niepotrzebnymi wydatkami. To trochę jak pierwsza nieudana randka. Lepiej dowiedzieć się wcześniej, że to nie to, niż utknąć w wieloletnim małżeństwie skazanym na rozstanie. Negatywna walidacja to moment na refleksję, korektę, ponowne spojrzenie na dane i użytkowników. Czasem wystarczy zmienić moment w cyklu użytkownika, formę wdrożenia lub źródło danych i wszystko wraca powoli na właściwe tory. Zanim wskoczysz w fazę projektowania, czasem warto jeszcze zrobić krok pośredni. POC, czyli Proof of Concept. Dlaczego? Bo czasem sam pomysł jest świetny, ale po zderzeniu z rzeczywistością okazuje się, że dane są zakopane w trzech hurtowniach danych, z czego jedna działa tylko w przeglądarce Internet Explorer 11. POC to szybki eksperyment, który sprawdza, czy pomysł da się w ogóle zrealizować technicznie. To jest taki test technologiczny, który model sprawdza się najlepiej w naszym przypadku. Obliczenie, ile może kosztować rozwiązanie jednej sprawy kontra ile kosztowałoby to rozwiązanie przez konsultanta. Czy dane, na których ma pracować AI, są kompletne, aktualne i spójne. Dopiero gdy wiesz, że to da się zrobić, buduj MVP, czyli najprostszą wersję produktu, która pozwala jak najszybciej sprawdzić pomysł na rynku. Nie cały system, nie platformę marzeń, tylko najprostszą możliwą wersję asystenta AI, który sprawdzi kluczową funkcjonalność. Granica między POC a MVP przebiega tam, gdzie kończy się test, czy to działa dla POC, a zaczyna test, czy ktoś naprawdę tego chce używać przy MVP. MVP to też test dla zespołu, czy umiemy działać w trybie lean, czy potrafimy odciąć się od pokusy dopieszczania detali i zbudować tylko to, co naprawdę sprawdza hipotezę. Wiele zespołów wpada tu w pułapkę. MVP zamienia się w wersję prawie pełną, która trwa miesiącami i pożera budżet. A przecież celem nie jest stworzyć produkt, tylko dowiedzieć się, czy warto go budować dalej. Zanim wypuścisz MVP do użytkowników, ustal z góry próg sukcesu, bo po testach zawsze jest pokusa. A niby wyszło, prawie, uznajmy, że działa. Nie, próg sukcesu musi być znany wcześniej. To uczciwe wobec zespołu, budżetu i użytkowników.
Mamy MVP, ale wdrożenie asystenta AI to nie koniec. To początek drogi monitorowania, a mierzenie AI to zupełnie inna liga niż mierzenie kliknięć czy sprawdzanie heatmap w aplikacjach. Dlaczego AI mierzymy inaczej? Po pierwsze, asystent AI nie działa zero-jedynkowo. On myśli probabilistycznie. Ten sam prompt może dać różne odpowiedzi, zależnie od danych wejściowych, kontekstu czy nawet tonu pytania. Po drugie, użytkownicy nie wiedzą, czego się po nim spodziewać. Czasem oczekują perfekcyjnej odpowiedzi, czasem miłej pogawędki, a czasem, że AI po prostu się nie pomyli. To znaczy, że ocena nie zależy tylko od skuteczności, ale też od stylu, tonu i zaufania. I to trzeba mierzyć inaczej. Po trzecie, AI nie tylko odpowiada, ono prowadzi rozmowę, a rozmowa to doświadczenie. Dlatego czy rozwiązał problem, to za mało. Trzeba pytać też, jak się z tym czułeś? Czy był zrozumiały? Czy reagował naturalnie? Czy zauważył kontekst? Jak więc mierzyć asystenta AI? Zacznijmy od mierników specyficznych dla AI. Najwięksi dostawcy technologii AI, tacy jak Google, OpenAI czy Meta, od lat rozwijają własne sposoby mierzenia jakości, bezpieczeństwa i wydajności swoich modeli. Google w ramach Vertex AI Evaluation Service umożliwia ocenę modeli generatywnych pod kątem zgodności odpowiedzi z poleceniami użytkownika, spójności z danymi źródłowymi oraz bezpieczeństwa generowanych treści. OpenAI rozwija framework Evals, który pozwala testować modele na niestandardowych zestawach zadań i mierzyć ich trafność, logiczność oraz zgodność z oczekiwaniami użytkownika. Meta w przypadku modeli Llama koncentruje się głównie na pomiarze szybkości reakcji i płynności działania modeli. Analizuje, jak szybko model generuje pierwszą odpowiedź, jak dynamicznie kontynuuje wypowiedź i jak efektywnie przetwarza kolejne zapytania. Wnioski? Ocena modeli AI wymaga nowych kategorii miar. Nie tylko poprawności, ale też spójności, bezpieczeństwa i szybkości reakcji. Użytkownik często może zaakceptować drobną pomyłkę, ale nie zbyt wolną lub chaotyczną odpowiedź. Ja proponuję korzystanie z trójkąta wartości asystenta AI. Jeśli chcielibyście go teraz googlować, to poczekajcie, bo prawdopodobnie nigdzie go nie znajdziecie. Ułożyłam go po to, aby w czytelny sposób przedstawić trzy cechy, jakie w narzędziu AI należy weryfikować. Trójkąt wartości zakłada trzy filary. Pierwszy filar: efektywność i jakość, czyli czy AI naprawdę dowozi. Sprawdzamy, czy użytkownicy faktycznie rozwiązują swoje sprawy z pomocą asystenta. Jak często muszą prosić o pomoc człowieka, czy rozmowy nie kończą się w martwym punkcie, jak dobra i trafna jest jakość odpowiedzi oraz czy AI utrzymuje poziom pomocy przez całą rozmowę.
Drugi filar: satysfakcja użytkownika. Czy ludzie lubią korzystać z naszego AI? Patrzymy, czy rozmowy z asystentem są przyjemne, zrozumiałe, czy użytkownik czuje, że dostał pomoc bez frustracji oraz jak często musi poprawiać pytania, żeby AI w końcu go zrozumiało. Trzeci filar: wpływ biznesowy. Czy AI ma sens dla mojej firmy? Sprawdzamy, czy dzięki asystentowi AI użytkownicy rzadziej piszą do obsługi klienta, czy AI realnie wpływa na sprzedaż lub konwersję i czy koszt obsługi jednej sprawy jest opłacalny w porównaniu z klasyczną pomocą człowieka. To tylko skrót trzech filarów mierzenia sukcesu asystenta AI: efektywności, satysfakcji użytkownika i wpływu biznesowego. Jeśli chcesz zobaczyć, jak je wdrożyć w praktyce i jak wygląda prawdziwa analityka AI krok po kroku, koniecznie obejrzyj nasz film o filarach analityki asystentów AI. Już wkrótce na naszym kanale. I jeszcze jedno. Nie zapominaj o tym, żeby monitorować u Twojego asystenta AI takie parametry jak aktualność źródeł danych, czas odpowiedzi, częstotliwość błędów lub halucynacji. Czy AI działa tak samo dobrze dziś, jak działało tydzień temu? Monitoring to nie tylko techniczny obowiązek, to też sposób budowania zaufania. Bo użytkownicy szybko wyczuwają, kiedy AI przestaje być pomocne i często nie zgłaszają tego, tylko po prostu odchodzą. A to już nie jest tylko UX-owy problem, to jest koszt. Koszt pozyskania nowego klienta, Customer Acquisition Cost, jest wyższy niż koszt jego utrzymania. Jeśli więc Twój asystent z dnia na dzień zacznie irytować klientów, na przykład odpowiadać wolniej, nie trafiać z kontekstem albo mylić się częściej niż zwykle, to nie tylko ich stracisz. Stracisz też efekt wcześniejszych inwestycji w marketing, sprzedaż i onboarding. W tym sensie monitoring to nie tylko czy działa, ale czy nadal spełnia obietnice. Czy asystent wciąż robi dokładnie to, co obiecywałeś użytkownikowi, gdy go wdrażałeś? Zaufanie to nie efekt pierwszego wrażenia. Zaufanie trzeba dowozić dzień po dniu i sesja po sesji. AI asystenci potrafią błyszczeć, ale czasem też spektakularnie się potknąć. Czasem to błąd, który kosztuje setki tysięcy złotych, wkurzonych klientów i śledztwo wewnętrzne. Dlatego zamiast roztaczać wizję utopii, sprawdźmy, gdzie to naprawdę działa i gdzie poszło bardzo, bardzo nie po myśli. Zaczynamy od sukcesów. Air India. Air India stworzyła wirtualnego asystenta AI opartego na Azure OpenAI Service, który obsługuje zapytania klientów z wysoką szybkością, dokładnością i empatią, automatyzując aż 97% interakcji.
Dzięki temu rozwiązaniu linia lotnicza utrzymała poziom obsługi pomimo podwojenia liczby pasażerów, oszczędzając miliony dolarów rocznie i uwalniając agentów do bardziej złożonych spraw. Klarna to ciekawy case, dlatego że dosłownie 2 dni przed nagraniem tego wideo prezes Klarny udzielił wywiadu telewizji Bloomberg, w której poinformował, że asystent AI wdrożony w ich firmie pozwolił na ogromne oszczędności w obsłudze klienta, zastępując 700 pracowników. Co ciekawe, te informacje pojawiły się już w mediach ponad rok temu, ponieważ Klarna bardzo blisko współpracowała z OpenAI, ale kilka miesięcy temu media poinformowały o tym, że ze względu na bardzo niską jakość wdrożonego asystenta, użytkownicy Klarny zaczęli oczekiwać rozmowy z człowiekiem i firma znowu musiała zacząć zatrudniać ludzi. Jak rozumiem z ostatniego wywiadu, wynika, że firma poradziła już sobie z problemem i znowu chwali się sukcesem swojego wdrożenia sztucznej inteligencji. Gdzie AI zawiodło? Air Canada. Air Canada została zobowiązana przez sąd do zwrotu kosztów biletu klientowi po tym, jak ich chatbot błędnie poinformował o dostępności zniżki, która w rzeczywistości nie obowiązywała. Sąd uznał, że linia lotnicza ponosi odpowiedzialność za informacje udzielone przez swojego wirtualnego asystenta, traktując chatbot jako część zespołu obsługi klienta. Do Not Pay został zmuszony przez amerykańską Federalną Komisję Handlu do zapłaty 139 tysięcy dolarów oraz do ostrzeżenia wcześniejszych użytkowników, ponieważ reklamował swoją usługę AI jako światowego pierwszego robota prawnika, mimo że nigdy nie przetestował jej dokładności ani nie zatrudnił prawników do jej weryfikacji. Nie bierzcie z nich przykładu i testujcie swoich asystentów AI, zanim zaczną niszczyć wasz wizerunek. Władze Nowego Jorku w 2023 roku uruchomiły asystenta nazwanego My City, bo odpowiadał na zapytania mieszkańców i przedsiębiorców. Projekt wart ponad 600 tysięcy dolarów po około 6 miesiącach został mocno skrytykowany. Bot wielokrotnie podawał błędne informacje, na przykład błędną stawkę godzinową, nieprawidłowe przepisy dotyczące płatności gotówką i prawa sklepów do ukrywania opłat. W praktyce udzielał odpowiedzi, które mogły wprowadzać użytkowników w błąd lub naruszać regulacje miejskie. Projekt został skutecznie anulowany jako eksperyment kosztowny i niewydajny. Jak widać, AI Asystent to nie cudotwórca, ale dobre narzędzie, o ile dobrze go zaprojektujemy. O czym pamiętać, żeby kolejnego asystenta AI zbudować z głową? Poznaj użytkownika i jego bolączki. Zbierz dane na start. Wybierz mierzalny cel, postaw hipotezę i przetestuj ją. Mierz efekty względem ustalonego wcześniej progu. Jak nie działa, popraw. Jak działa, rozwijaj. Monitoruj, aktualizuj, rozmawiaj z użytkownikami. Dbaj o dane i o ludzi. Asystent AI to nie czarodziejska różdżka, ale jeśli dobrze go zaprojektujesz, może być najlepszym członkiem Twojego zespołu albo super mądrym i samodzielnym psem pasterskim.
Seriously. Still.
Dzięki, że byłaś ze mną. Czy podczas oglądania pojawiły Ci się w głowie jakieś pytania? Bardzo chcemy je poznać. Zostaw je proszę w komentarzu, a jeśli chcesz poszerzyć temat i zastanawiasz się z zespołem nad wdrożeniem asystenta AI, skontaktuj się z nami, korzystając z formularza na stronie syzygy.pl. Zorganizujemy dla Was bezpłatny warsztat zero, po którym będziecie mogli zdecydować, czy warto inwestować w POC. Nazywam się Agnieszka Malik, jestem product designerką w Syzygy. Jeszcze raz. Jestem Agnieszka Malik, jestem product designerką w Syzygy. Jeśli interesuje Cię temat, o którym. Straszne! To jest stresujące, bo patrzę w kamerę. Jezu, że jest moja koleżanka. No właśnie, bez kitu. Dobra, jeszcze raz. Już teraz mi się śmiać chce. Okej. Nazywam się Agnieszka Malik, jestem product designerką w Syzygy. Jeżeli interesuje Cię to, o czym tu opowiadam, zasubskrybuj nasz kanał. Super, dzięki.